Rozdział trzeci. Czy pamiętasz, Andrzeju, że dziś po południu mamy gości? Kto przychodzi? Nic nie wiem. Już dawno są umówieni, sam ich zapraszałeś. Będzie Henryk z żoną. Kto taki? Tereso, co ty mówisz? Kto będzie? Po prostu Henryk i Łucja. Dlaczego tak się dziwisz? Andrzej stanął bez ruchu. Nic nie rozumiem. Nie znam żadnego Henryka i żadnej Łucji. Ależ Andrzeju, nie znasz Henryka? Henryk jest przyjacielem Ryszarda. Jego żona ma na imię Łucja. Mają trzech synów, Michała, Piotra i Adama. Bywali u nas. Henryk opowiadał ci przecież smutne dzieje Ryszarda, to, co Ryszard nazwał procesem utraty miłości. Siadajmy i pomówmy spokojnie. Usiedli, sięgnęli po papierosy. A teraz, Tereso, powiedz, czy mnie widzisz. Widzę cię. A gdy dotykam twojej ręki, czy czujesz, że jestem realny, że siedzę obok ciebie? Czy sądzisz, że Henryk nie jest realny i że Łucja nie istnieje? Wiem, wydaje ci się, że oboje są fikcyjnymi postaciami powieści. A kim my jesteśmy? To ty przecież w powieści Ryszarda mówiłeś o procesie utraty miłości i ja w tej powieści broniłam cię przed tobą. Oboje będziemy musieli rozważyć całe nasze życie. Czy nie pamiętasz tych słów? Co się stało, Tereso? Co się stało? Pamiętam, że to mówiłem. Nie wiem jednak, że jestem postacią z powieści Ryszarda. Tak, Ryszard pisze powieść razem z Krystyną. W tej powieści Andrzej przeżywa proces utraty miłości. Ale w naszej powieści ten proces przeżywa Ryszard razem z Henrykiem. Oszczędziłem tej męki Łucji. Mnie nie oszczędziłeś. Twoja żona, Teresa, musi z tobą razem przeżyć tę mękę. Tak przecież zarysowałeś główny wątek w powieści Ryszarda. Piszesz powieść o Ryszardzie, który w pisanej przez siebie powieści opowiada o dziejach miłości Andrzeja i Teresy. Tereso, powieść pisze autor, stwarza postacie, ich losy. Stworzył Ryszarda, Krystynę, Henryka, Łucję, Andrzeja, Teresę. Autor jest realny. Postacie jego powieści są fikcyjne, są osobami tylko pomyślanymi. Wszyscy jesteśmy fikcyjnymi postaciami powieści. Może więc u nas bywać Henryk i Łucja. Masz rację.
Zgoda. Pomyśl jednak o tym, że autor w powieści nie istnieje. Powieścią nie są też litery, kartki papieru. Powieść to cała osobna struktura, osobny świat, w którym są i działają ludzie. My jesteśmy tymi ludźmi. Nie ma autora. My tworzymy los Ryszarda i Krystyny, Henryka i Łucji. My jesteśmy realni. Wobec tego, dlaczego twierdzisz, że na herbatę przyjdzie stworzony przez nas w naszej powieści Henryk i że przyjdzie także Łucja? Po prostu realność postaci powieściowych jest względna. Z punktu widzenia Ryszarda, Andrzej i Teresa są tymi ludźmi, którzy istnieją w sposób zależny od myślenia Ryszarda. Z naszego punktu widzenia Henryk i Łucja są postaciami powieściowymi. My i oni jako postacie powieści możemy się spotkać. Zależy to od tego, w jakiej roli zechcesz wystąpić. Jeżeli zaakcentujesz autorstwo powieści, Henryk i Łucja do nas nie przyjdą. Tak, akcentuję to. Tereso, uporządkujmy sprawę realnego i nierealnego. O ile rozumiem, realne jest to, co istnieje, niezależnie od jakiegoś podmiotu myślącego. Nierealne jest to, co istnieje jako wytwór myślowy jakiegoś podmiotu myślącego. Czy tak? A więc my stworzyliśmy w naszej powieści Henryka i Ryszarda. Henryk i Łucja nie mogą przyjść do nas na herbatę. Będziemy mieli wolne popołudnie. Zgoda, niech tak będzie. Dlaczego więc tak śmiesznie, niemodnie, wprost naiwnie opisałeś romans czy miłość Ryszarda? Sentymentalizm aż kapie. Kto dziś tak przeżywa miłość? Który chłopak płacze dziś z tęsknoty i szuka śladów swej ukochanej? Po prostu umawia się z dziewczyną, idą na tańce, na spacer. Czy wierzysz w miłość od jednego spojrzenia? To już przebrzmiała teoria. Nikt dziś nie ustala takich źródeł miłości. Nie ma cierpień młodego Wertera, tkwisz w starych teoriach. A jednak, Tereso, a jednak sprawa nie jest prosta. W naszej powieści bohaterami są teorie. Ryszard jest nosicielem tych teorii. Zrealizował jedną. Trzeba ją sprawdzić. Trzeba zobaczyć, jak funkcjonuje w ludzkim przeżyciu taki styl miłości, jaką przynosi problematykę.
A poza tym może jednak są tacy młodzi mężczyźni o tak subtelnych reakcjach, że ich miłość musi przejść przez te niebezpieczeństwa i trudności, jakie przeżył Ryszard. Zobaczymy, który styl kontaktów ludzkich najbardziej sprzyja utracie miłości. Może pod koniec powieści uda się nam wyliczyć to wszystko, co niszczy ludzką miłość. Może dotrzemy do tych czynników, które miłość ocalą. W wypadku Ryszarda prześledziliśmy dopiero zewnętrzną warstwę jego przeżyć. Stwierdziliśmy zależność jego postępowania od takiego myślenia, w którym rozdziela się sprawy ducha i sprawy ciała. Pozostaje pytanie o sens tego rozdzielenia. Czy tylko wyznacza je manicheizm? Gdyby tak było, nie warto byłoby badać tego problemu. Podejrzewam, że dno tej sprawy może być inne. Musimy prześledzić religijne życie Ryszarda. Czy Ryszard kocha Krystynę dla niej samej, czy kocha ją dla siebie? Czy jest to więc miłość egoistyczna, czy altruistyczna? A co się dzieje w człowieku, który całą swą miłość skierował do Boga? W takim człowieku realizacja tej miłości w porządku ciała przestaje być aktualna, mimo że miłość do człowieka pozostaje. Co to więc znaczy kochać? Czym jest miłość? Widzisz, Tereso, że zadań przed nami ogromnie dużo. Tak, ale czy to, co teraz piszemy, nie jest przypadkiem zestawieniem i to dość łopatologicznym tego wszystkiego, co sam czytelnik powinien w powieści odczytać? Nie, to jest po prostu przyspieszenie akcji. Musielibyśmy zbudować ogromnie dużo obrazów, by takie pytania wyrazić. Chciałbym je minąć, a raczej z nich i na nich zbudować takie konstrukcje, dzięki którym czytelnik zobaczy coś więcej, po prostu problemy i perspektywy bardziej złożone, a przez to wierniej obrazujące los ludzki i dzieje miłości. Nie zapomnij jednak, Andrzeju, wyraźnie powiedzieć czytelnikom, że nie przestałeś mnie kochać. Dobrze, właśnie to także chcę pokazać. Chcę pokazać cały skomplikowany proces ukochania własnej żony i trwania w tej miłości.
Dużo więc przed nami zadań i problemów. Dlaczego wprowadziłeś do powieści także dzieci Henryka i Łucji? Ryszard będzie do nich tęsknił. Damy im zresztą role drugorzędne. Ponieważ czas możemy zmieniać, zarysujmy zaraz ich dzieje, by potem tylko nawiązywać do tych momentów, które będą wyjaśniały los Ryszarda. Proszę cię jednak, nie bądź okrutny dla dzieci Henryka i Łucji. To jednak nie zależy tylko ode mnie. Bohaterowie powieści mają swoje odrębne życie, lecz także podlegające swoistym konsekwencjom i prawom. Nie tylko więc my kształtujemy życie osób, o których mówi powieść. Wiem na przykład, że Henryk i Łucja nie będą mieli wnuków. Hmm, dlaczego? Ani Michał, ani Piotr, ani Adam nie założą rodziny, nie ożenią się. Andrzeju, nie tylko zubożasz powieść, ale unieszczęśliwiasz także tych młodych ludzi. Cóż prostszego, jak zapoznać ich z dziewczętami? Oni za mało kochają. Taka jest ich rola w powieści. Na ich przykładzie musimy prześledzić życie osób, które za mało kochają. Nie uda ci się to, ponieważ jesteś zbyt okrutny. Tak, za mało kochają. Traci się miłość także wtedy, gdy się za mało kocha. Weźmy takiego Michała. Zdolny, wysmukły, wysportowany chłopak. Dobrze się uczył, odbył studia. I marzyciel. Wymarzył sobie gorącą miłość, wymarzył sobie wzór przyszłej żony. Ten wzór go zniszczył. Spotkane dziewczęta nie realizowały tego wzoru, nie spełniały go, nie mieściły się w tym wzorze. Michał je mijał, szukał i szuka. Czego jednak szuka? Czy szuka realnej dziewczyny, czy widzi ją? Nie. Właściwie szuka siebie. Nie jest to egoizm zupełnie widoczny. Michał brzydziłby się egoizmem. Jest to egoizm subtelny, owinięty w marzenie, w tęsknotę za idealną żoną. Michał nie kocha spotkanych, realnych ludzi. Kocha swoje marzenie, jest nim zafascynowany, jest w niewoli tego marzenia. Poprzez to marzenie, poprzez idealny wzór żony kocha siebie, swoje plany, swoje przyzwyczajenia myślowe, siebie, po prostu siebie.
Za mało kocha ludzi. To wynika z jego działania. Nigdy więc nie trafi do ludzi, nigdy do nich nie przylgnie. Będzie zawsze samotny. Za mało kocha. Utraci miłość, ponieważ za mało kocha. Ten proces w nim trwa, niszczy go. A właściwie jest to proces niespotkania miłości. W tym wypadku zresztą te dwa procesy są tym samym. Utrata miłości czy niespotkanie miłości są w skutkach tym samym. Inaczej tylko przeżywa się każdą z tych sytuacji. Michał przypuszcza, że nie trafił na osobę, którą mógłby pokochać. My wiemy, że po prostu traci miłość, kierując ją do fikcji, do wymarzonego wzoru, który nigdy się nie spełni. I nie ma na to rady, nie uratujemy Michała. Za mało kocha, źle kocha, kocha marzenie, nie ludzi. A Piotr, Andrzeju, co z Piotrem? Piotr także za mało kocha, także więc traci miłość. Jego proces utraty miłości przebiega jednak inaczej. Piotr jest silny, brutalny, nie zna uczuć subtelnych, nie jest zdolny do wzruszeń, jest bardzo układny, towarzyski. Piotr oblicza, planuje małżeństwo, planuje zalety żony. To planowanie nie jest tym samym, co szukanie spełnienia wzoru. To nie jest porządek fikcji. Piotr chce mieć dobre małżeństwo, zdrowe dzieci, wygodny domek z telewizorem i ogródkiem, samochód, posadę. I szuka tych rzeczy. Składa pieniądze, kupuje drobne rzeczy do przyszłego domu. Chodzi z dziewczętami. Już mu się wydaje, że ta właśnie spotkana dziewczyna ma zalety, o które mu chodzi. Jest kochająca, oszczędna, zdrowa, ale nie chce na przykład ogródka. Piotr nie umie oddzielić spraw ważnych od mniej ważnych. Rzuca dziewczynę, szuka innej, szuka jej zalet, nie szuka jej samej. Piotr nigdy nie znajdzie wszystkich zalet w jednej poszukiwanej osobie, ale nie wie o tym. Kocha zalety swej przyszłej żony, nie kocha tej oto konkretnej dziewczyny. Za mało kocha. Kocha to, co nie jest istotne.
Zalety są ważne, lecz zawsze są one czymś wtórnym. Przyjdą, gdy będzie tego potrzebowała wspólna miłość dwojga osób. Piotr nie kocha osób, kocha cechy, właściwości tych osób. Nigdy więc nie znajdzie osoby, którą by pokochał, ponieważ tej osoby nie szuka. Biedny Piotr źle kocha, za mało kocha, zawsze pozostanie samotny. Jest przy tym uczciwy. Nie chce korzystać z tego, co może mu przynieść zawiązywany romans. Nie chce przygód i nigdy na serio nie pokocha. Mm, tragiczny los. Żal mi Piotra. Jest jednak wewnętrznie jakoś za mały. Spala się w pracy, w działaniu. Nigdy nie podda refleksji swych postaw. Nie wie, jaki jest. Nie wie, co mu grozi. Łucja go kocha. Uważa go za udanego syna. Jest przedsiębiorczy, żywy, wesoły, dobrze zarabia, ma humor, wnosi do domu dobry nastrój. Michał bywa zamyślony. Jest uważany przez braci za marzyciela, którym jest w rzeczywistości. Ale Łucja też nie wie, że obydwu czeka ten sam los. Los samotnej osoby, która nie umiała nikogo pokochać, ponieważ za mało, a więc źle kochała. Adam chce być księdzem i jednak nim nie zostanie. Także za mało kocha. Bóg też wymaga wielkiej miłości. Po prostu w człowieku musi być tyle miłości, by wystarczyło jej i na ukochanie Boga. Gdy się za mało kocha, nie można być księdzem, nie można być niczym. Adam nie wie, że przygotowywanie się do kapłaństwa to przede wszystkim wychowanie swej miłości. Ma lat osiemnaście, przygotowuje się do matury, jest poważny, stateczny, czyta poetów, filozofów, matematyków, interesuje się fizyką, siedzi długo w pracowni fizycznej, jest lubiany przez profesorów, jest uczynny, miły, niedostępny. Dziewczęta chcą go zdobyć, chętnie z nimi tańczy, chodzi na wycieczki, jeździ kajakami. Najzwyczajniej normalny, wesoły chłopak. Ale co kocha, co na serio Adam kocha? Czy kocha Boga? Owszem, jakoś tak. Jest religijny, moralny. Adam kocha piękno. Tak, Adam kocha piękno.
Tereso, znakomity konflikt. Adam nie zostanie księdzem, ponieważ kocha piękno bardziej niż ludzi i Boga. Za mało kocha Boga i dlatego nie będzie księdzem, nie ożeni się, ponieważ nie będzie umiał nastawić się na tę drogę. Zagarnie go piękno, którego też w pełni nie kocha, kierując część swej miłości do projektowanego kapłaństwa. Nie do Boga, do kapłaństwa. Straszny los gotujesz Adamowi. Andrzeju, jak możesz? Nie kończ tej charakterystyki, może pozwól Adamowi umrzeć teraz, gdy jest tak obiecujący, dobry i szczęśliwy. Nie, Tereso, Adam będzie żył, musi żyć. Słusznie, nie będę kończył tej charakterystyki. Muszę ją rozwinąć. Muszę pokazać, że Adam przegra, ponieważ za mało kocha, za mało kocha Boga, by zdecydować się na kapłaństwo. Za bardzo kocha piękno. Ale ta miłość go zgubi. Nie można kochać pojęć, fikcji, cech i właściwości rzeczy. Nie można wyłącznie kochać rzeczy. Uzdrawia nas, rozwija i uszczęśliwia tylko miłość osób. Tylko miłość do realnych osób, do człowieka i Boga. Tak, Tereso, to straszne prawo. Teraz je zobaczyłem. Ale jeszcze wrócę do sprawy Adama.